Dobry wieczór Państwu. Za kilkanaście dni, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o czym wspominaliśmy wczoraj, wchodzą w życie nowe przepisy dotyczące segregacji odpadów. Kolejny etap tej segregacji będzie on dotyczył zwłaszcza odzieży zużytej, a więc marynarek, pościeli, butów. Trzeba będzie to segregować i wywozić do specjalnego punktu. Koniec już z ładowaniem tego wszystkiego do czarnego pojemnika. Jak przygotowana jest do tej rewolucji, jak niektórzy określają, gmina, samorząd? Naszym gościem jest Leonard Pietruszka, wójt gminy Komprachcice. Witam.
Witam serdecznie, bardzo mi miło.
Dobry wieczór. Panie wójcie, czy zauważył pan, że od pewnego czasu przecież segregujemy odpady? Mniej tych wysypisk w lesie jest, bo przecież gmina Komprachcice wokół ma tereny leśne.
Tak, oczywiście można tak powiedzieć, aczkolwiek to wymaga od wielu lat bardzo intensywnej, ciężkiej pracy u podstaw, tak bym powiedział. To wymaga przekonywania mieszkańców do tego, że jednak warto, chociaż powinno to i jest to obowiązkiem, skorzystać z dobrodziejstwa, jakim są kubły na posesjach, jak i jak dobrodziejstwem jest również P S Z O K, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
A takie punkty są na terenie gminy?
Oczywiście taki punkt istnieje wiele, wiele lat i on oczywiście praktycznie w systemie ciągłym jest rozbudowywany, chociażby o kolejne frakcje, chociażby o kolejne rzeczy. Takim szlagierowym przykładem jest punkt, w którym można odda- oddawać rzeczy nie do końca zużyte, które mogą trafić i uzyskać tak zwane drugie życie.
A chodzi o odzież?
Nie tylko, mhm. o wszystko, czyli to, co gdzieś ktoś uważa, że jest już mu zbędne, może się komuś przydać i może taki, taki dany przedmiot czy rzecz odebrać, oczywiście za darmo.
No teraz ta nowa dyrektywa nakazuje czy wprowadza obowiązek segregacji odzieży, obuwia i tak dalej, i tak dalej. Przed laty tym zajmował się Polski Czerwony Krzyż. Jakoś to nie wypaliło, nie wiem dlaczego, widocznie z tych pojemników zrobił się jeden wielki śmietnik. Zresztą teraz przejęły jakieś inne firmy i to samo jest. Nie obawia się pan, że najtrudniej będzie zmienić nawyki mieszkańców?
Generalnie jest bardzo trudno zmienić nawyki nas wszystkich. Trochę lubimy żyć, po części powiem wprost, wygodnie. Co do pojemników Polskiego Czerwonego Krzyża, które od wielu lat były ustawione w sołectwach, nie tylko gminy Komprachcice, one spełniały swoją funkcję i w samym zamyśle uważam, że to było bardzo dobre. Niestety to spowodowało, że mieszkańcy, no niestety, nie w stu procentach chcieli z tego skorzystać w taki sposób, jak powinni. A więc chociażby to, że zostawiali w workach czy w reklamówkach ubrania pod takim boksem, czy wrzucano wręcz inne tam odpady i to spowodowało to, o czym pan redaktor powiedział, że stały się tam te miejsca śmietniskiem i dlatego usunięliśmy.
No tak, ale powiedzmy szczerze, że te pojemniki były przeładowane, wywalało się to wszystko, no więc nie ma się czemu dziwić.
Tak, tak, tak.
Wie pan, ale ktoś, kto oddaje taką marynarkę, jesionkę, buty zużyte, jestem ciekaw, co będzie dalej się z tym działo.
Mhm. My jesteśmy jako samorząd gminy Komprachcice już od jakiegoś czasu na to przygotowani. Nie czekaliśmy na wejście w życie tych przepisów, tylko najzwyczajniej w świecie zakupiliśmy kontenery, które są ustawione na P S O K-u i tak naprawdę mieszkańcy gminy Komprachcice już dzisiaj mogą i od jakiegoś czasu korzystać.
Mhm.
Natomiast będę jeszcze raz mocno chciał zwrócić uwagę na to, a tak naprawdę może nawet publicznie o to poprosić, aby z tego skorzystać. Czyli krótko mówiąc, w momencie, kiedy mam coś do oddania, no to wiem, że czasami trzeba jeden dzień poczekać, bo w danym dniu P S O K jest czynny w godzinach porannych czy popołudniowych, a chcemy, tak kolokwialnie mówiąc, marynarkę za marynarkę oddać, czyli kupując nową, chcę starą gdzieś oddać. Natomiast mieszkańcy gminy Komprachcice mają taką możliwość skorzystania i oddania tych tekstyliów już dzisiaj. Tylko jedno jeszcze zdanie dopowiem. Gdzieś wyczytałem, że statystyczny Europejczyk kupuje w ciągu roku dwadzieścia sześć kilogramów tekstyli, a utylizuje jedenaście.
Europejczyk.
Tak.
No to u nas jeszcze gorzej chyba jest.
No właśnie. I dlatego z jednej strony jak najbardziej elegancko, że, że chcemy wprowadzić te zmiany, a z drugiej strony, no tak jak powiedziałem na początku, no po raz kolejny przed Polakami wyzwania polegające na tym, że no, trzeba się dostosować. Najczęściej też, to trzeba sobie też powiedzieć szczerze, jesteśmy trochę takimi niecierpliwymi. Chcemy tu i teraz z tego skorzystać. A więc jeżeli o dziewiętnastej gdzieś kupiłem czy kupiłam coś do ubrania, to najchętniej tego samego dnia jeszcze wieczorem gdzieś chciałabym czy chciałbym zutylizować.
No muszę zrobić miejsce w szafie.
Na przykład. Na przykład.
A jeszcze o te materiały budowlane, bo teraz będzie obowiązek segregowania. Już nie można cegły razem z armaturą władować w woreki i odwieźć oczywiście do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Tak. Tak jest. Mhm. Z tym, że tutaj jest jedna uwaga, na P S O K-u przyjmowane są odpady tylko od mieszkańców, nie od przedsiębiorców.
Tak, okej, ale posegregowane.
Tak jest, natomiast nie od przedsiębiorców.
I mówią mi przedstawiciele, pracownicy takich PSZOK-ów, że Człowiek macha ręką i mówi, to ja wywiozę do lasu, nikt mnie nie będzie kontrolował.
Tak, i tutaj niestety z przykrością muszę stwierdzić, że dużo w tym racji, ale też przede wszystkim bardzo duże niebezpieczeństwo, że tak się może stać. Mhm. Niestety pobocza zaśmiecone, chociażby gdzieś tam dzisiaj wyczytałem w którym, którejś z gmin, że pomiędzy sołectwami praktycznie gotowy zestaw mebli oddalone. Autor postu napisał, a PSZOK około półtora kilometra od tego miejsca. I wielki znak zapytania. Dlaczego?
To jeszcze chciałem pana zapytać o sklepy. Nie wiem, czy ma pan taką wiedzę, że od nowego roku wchodzi w życie także nowy system kaucyjny. Na zachodzie, w Niemczech jest już znany od lat, nie ma z tym żadnego problemu. Kupujesz wodę mineralną, płacisz kaucję, wypijesz wodę, pustą butelkę przynosisz do sklepu, wkładasz do automatu, prasuje, a przy kasie na podstawie kwitka możesz sobie odebrać pieniądze. Nie wiem, jak to u nas będzie, bo nie widzę w sklepach żadnych przygotowań.
Tak, natomiast trzeba przyznać, że ten system się sprawdza. My tak z lekką ręką wyrzucamy te opakowania, te butelki, natomiast rzeczywiście mieszkaniec wielu krajów jest do tego w stu procentach przyzwyczajony i nawet będąc ostatnio na Słowacji również z takiego systemu skorzystałem. No, z przyjemnością wróciłem do sklepu, mając w ręku potwierdzenie, że mam kilka euro już wchodząc do sklepu na starcie, które nie było w, moich, w moim portfelu, tylko je dostałem poprzez to, że właśnie wrzuciłem butelki.
System ciekawy, sprawdza się na zachodzie.
Bardzo.
Dobrze, gdyby u nas się powiódł, bo mniej tych odpadów, zwłaszcza tych plastikowych, a także i szklanych bardzo często, będzie się walało gdzieś po śmietnikach.
Tak, oczywiście, panie redaktorze, jakby um, dzisiaj tutaj przedstawił dane, jeżeli chodzi o ilość ton wywożonych z gminy Komprachcice, to ta krzywa rośnie, ta krzywa rośnie i nie ma się co oszukiwać.
Aha.
Natomiast jest, jest też drugi no, pozytywny tego aspekt, że rośnie również krzywa, jeżeli chodzi o poziom segregacji, a więc zdecydowanie lepiej segregujemy, ale tak, powoli, ale idzie to do przodu.
Mhm. Powoli, powoli, ale...
Natomiast no, bardzo mocno rośnie ilość odpadów, jeżeli chodzi o tonaż. Proszę tylko zauważyć, kończąc jakby ten wątek, że jeszcze kilka lat temu rozliczaliśmy się ryczałtowo z odbiorcą, a dzisiaj już się rozliczamy od kilku lat tonażowo, bo ryczałtowo żadna firma już nie chce podjąć się tego wyzwania.
Mhm. No i jeszcze jedna uwaga, właściwie prośba, apel. Teraz przed świętami zamawiamy w internecie, dostarczają kurierzy, różne prezenty, paczki, to wszystko jest w papier, w kartonach. Nie wyrzucajmy tych kartonów do zmieszanych, Pakujmy to tam, gdzie powinny być do pojemników, bo z tego może być jeszcze cenny surowiec.
Dokładnie, tym bardziej, że wiemy, że, że w tej chwili rośnie rzeczywiście, jeżeli mówimy znowu o tej krzywej, rośnie krzywa, jeżeli chodzi o ilość dokonywanych zakupów w internecie. Czasami zakupując malutki drobiazg, nagle okazuje się, że dostajemy paczkę, prawda?
Cztery paczki.
Więc to ma bardzo duże znaczenie. To ma bardzo duże znaczenie. Również borykamy się jako samorząd z takim problemem, że w momencie odbioru paczki przez, przez mieszkańca, ten natychmiast rozpakowuje i chciałby gdzieś to wszystko zostawić, tak? Jeżeli nie ma pojemnika albo jest pełny, no to również to ląduje nie do końca we właściwym miejscu.
Leonard Pietruszka, wójt gminy Komprachcice, był gościem rozmowy przy oknie. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu. Do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.